Cześć, jestem Graku. Od kilku lat zajmuję się tworzeniem map do Euro Truck Simulator dwa. Lubię się rozwijać, dlatego też doceniam proste poradniki od pasjonatów. Postanowiłem stworzyć od nowa serię poradników po polsku, abyście i wy mogli zacząć swoją przygodę z Map Edytorem. Jeżeli umiemy już stawiać drogi oraz ustawiać ich wysokości, możemy zająć się ustawieniami, jakie w tych drogach są. Klikamy sobie oczywiście guzik P i przechodzimy do okienka, w którym możemy edytować ustawienia drogi. Podzielimy sobie jeszcze nawet tą sekcję na trzy części. Tutaj jest pierwsza sekcja, tutaj jest druga sekcja i tutaj jest trzecia sekcja. Dlaczego tak sobie zrobimy? Dlatego, że tutaj są ustawienia terenu, a tutaj są ustawienia roślinności. To również zasługuje na osobny wątek, aby dobrze to zrozumieć, aby się z tym zapoznać, aby wam wszystko wytłumaczyć. Jeżeli nagram to hurtowo, to żaden z was nie obejrzy tego od początku do końca, bo wiem, jak wygląda nauka, chcecie już tworzyć, chcecie bardzo szybko zacząć sobie stawiać, dlatego będę nagrywał to po kolei, żeby ktoś, gdy będzie tworzył, a na, na, natrafi na jakiś problem, to będzie mógł sobie włączyć daną sekcję, obejrzeć w pięć minut, załóżmy, i wtedy będzie miał to z głowy, będzie wiedział dokładnie, jaki tam parametr lekko przestawić, żeby było dobrze. No więc lecimy sobie od góry. Jak widzicie, kółkiem myszki możemy zmieniać sobie typ drogi, dlatego że mamy to zaznaczone. No i tutaj mamy, załóżmy, weźmy sobie, to jest nowy typ drogi, albo weźmy jakiś inny jeszcze. Załóżmy, weźmiemy sobie taki. Ustawienia są inne. Niektóre gasną, niektóre się zapalają. Spójrzcie jeszcze raz. Road. To nam zgasło, ale zapaliło się coś innego. Zaczniemy sobie od starych dróg, dlatego że są stare i są prostsze do ogarnięcia. W następnym odcinku omówimy sobie drogi nowe. Ale najpierw wszystkie te ustawienia u góry. No więc tak, tutaj mamy kolor asfaltu, tylko dla starych dróg. Tutaj mamy teksturkę środkową, czyli w przypadku, gdy mamy jakiś highway, to zmieniamy sobie kolor tekstury w środku i tak samo możemy dodać tam roślinność, czyli tutaj wybieramy sobie jakąś roślinność, desin, desin, density, czyli natężenie roślinności, skala roślinności i offset, w jakim mają występować. Jak widzicie, zaczęły się pojawiać w ciągu dziesięciu metrów od środka. Załóżmy, weźmiemy piętnaście. OK. Zawsze pamiętajcie, żeby klikać to OK. No i mamy barszcz Sosnowskiego na środku autostrady.
Ale okej, wrócimy sobie do tej naszej starej drogi, czyli będzie to road i lecimy dalej. Mamy road i city road. City road to jest droga z krawężnikiem. Widzicie? Droga z krawężnikiem, bez krawężnika. Jeżeli chodzi o to, że tu jest tekstura, to po prostu wystarczy wybrać jakiś tam sidewalk i nam się to pojawia. Ale z tego też nie będziemy dzisiaj korzystać. Zmieniamy sobie z powrotem na road i zajmijmy się następnymi opcjami. High Poly Road dodaje nam krawędzie do drogi, czyli zmienia nam siatkę. Będzie to widoczne szczególnie w V-frame'ie. Przejdźmy sobie do widoku V-frame, następnie do edycji. Odznaczam High Road. Widzicie? Zmieniają nam się krawędzie. W tym przypadku mamy więcej krawędzi, co oznacza większe obciążenie i przy optymalizacji mapy raczej na prostych odcinkach dróg wyłącza się High Poly. I mamy również opcję, która robi podobną funkcję, tylko lepiej, Superfine. Ona już dodaje naprawdę mnóstwo krawędzi i to przydaje się głównie na zakrętach albo na przykład na pętlach yy, przy węzłach autostradowych, żeby ta droga w dół po ślimaczku była naprawdę równiuteńka, bez takich dziwnych zadziorów. Wyłączamy sobie V-frame. I gdzie, moi drodzy, widać to, że mamy super fajna, szczególnie na zakrętach, bo w tej chwili naprawdę jest łagodny ten zakręt, a w tej już nie. Nie widać tego aż tak dobrze w tym przypadku, ale tak jest. No tutaj widać wyraźny przeskok. No, my sobie to wyłączamy i lecimy dalej. No collision to jest wyłączenie kolizji dla drogi. Ignore cut planes. Cut plane to są takie, yy, takie linie, które wyłączają nam wszystkie obiekty, które są widoczne za nimi. Czyli jeżeli coś jest za cut plane'em, to tego nie widzimy z pozycji, gdy jesteśmy tu. Dopiero gdy go miniemy, to generuje nam się to, co jest po drugiej stronie i znika to, co jest po tej pierwszej stronie. Mam nadzieję, że rozumiecie. <clears throat> To jeszcze będziemy musieli sobie omówić dokładnie. Terrain Shadows to są cienie rzucane przez drogę. Jeżeli na przykład mamy coś takiego jak tu, to musimy mieć włączone te cienie, dlatego że gdy słońce nam zacznie zachodzić, nie przy tej pogodzie, no oczywiście wszystko jest jak na złość człowiekowi. Gdzie są cienie? Tu są cienie. Czyli w tym przypadku, o, widzicie, droga generuje cień. Gdy wyłączymy tą opcję, to jest droga nowego typu. Aha, to jest w ogóle wyłączone tutaj. No, czyli jeszcze to jest za niskie. Widzicie, pojawia się taki mały cień tu w tym miejscu.
Terrain Shadow. Prawdopodobnie dlatego mi to nie chciało zadziałać. Przechodzę jeszcze raz do edycji pogody. I teraz sprawdźmy. O, widzicie, tutaj generuje się cień od tej właśnie drogi. Także tak to działa, ale jak widzicie, to jest droga wycięta z Baltic Sea. No i sam S C S nie korzysta z tego aż tak często, dlatego prawdopodobnie jest to używane głównie w terenie górskim. No ale w takim przypadku też już zalecałbym z tego skorzystać i dodać właśnie ten cień. Kliknąłem sobie A przez przypadek. Dobra, wracamy do naszej drogi, którą edytowaliśmy wcześniej. Kliknijmy sobie P. No i tak. Skończyliśmy na Terrain Shadow. Odznaczamy to. Następnie Show in U I Map to jest generowanie się na minimapie, czyli po odznaczeniu tego droga nie jest widoczna na minimapce. Możemy to sobie zobaczyć poprzez kliknięcie F pięć. Ta droga jest w tej chwili widoczna. W prawym górnym rogu pojawiła się mapka. Odznaczamy OK. No i nam to znika. Zaznaczamy. No i tak, Water Reflection to jest odbicie danej drogi w wodzie. Są specjalne tekstury wody, na przykład jeziora i tak dalej. Żeby droga była w nich odbita, to należy użyć Water Reflection. Smooth Detail Veg to jest prawdopodobnie jakieś przejście pomiędzy roślinnością. No A I Vehicles to jest wyłączenie samochodów A I na danej drodze. Jak widzicie, znikają strzałki, pojawia się taki X przy kropce. Left Hand Traffic to jest odwrócenie ruchu A I, czyli ruch A I dla Wielkiej Brytanii, Left Hand Traffic. G P S Avoid. Musicie sobie przetłumaczyć słowo avoid, bo nie wiem, co, co ta zakładka robi. No Boundary, czyli kasowanie ściany, która jest generowana przez y, drogę. Po włączeniu kolizji będzie to widoczne. Nie ma jej, jest. Nie ma jej, jest. No. Przydatne, gdy robicie jakieś parkingi brushem albo czymś takim. Ale co to jest brush? No to będzie kiedyś. To jest naprawdę sporo roboty przede mną, żebyście to wszystko mogli sobie zrozumieć. No i stretch terrain, szczerze mówiąc, nie wiem. Jak widzicie, ja nawet nie wiem wszystkiego, dlatego że jestem amatorem, a nie profesjonalistą. Nie robię tego zawodowo. Tutaj mamy distance type. Jeszcze wrócimy sobie do góry, przejdziemy trochę chaotycznie. Distance type to jest generowanie. Jeżeli mamy default, to widać ją z jakiejś określonej odległości. Jeżeli mamy short, to ona po jakimś czasie znika. Kiedy się z tego korzysta? Dla dróg właściwie się chyba z tego nie korzysta, ale jeżeli chodzi o jakieś obiekty czy detale, one nie muszą być widoczne z daleka, więc możemy sobie taki właśnie distance type ustawić.
Ale to również będzie omawiane w przyszłości. D L C Guard to jest po prostu ustawienie, dla jakiego D L C ma być dostępna dana droga. S C S tego używa, co zresztą możecie sobie zobaczyć tutaj, że mamy napisane B E, czyli Beyond, skrócik. Ja z tego nie korzystam. A dlaczego, to nie wiem, po prostu nie uważam, że powinienem włączać ten detal. No i tak, mamy tą górną sekcję omówioną. Jest jeszcze coś takiego na dole, co nas interesuje. Chyba że omówiłem to w poprzednim odcinku. Nie, chyba nie omówiłem. Powiem wam, że nagrywam to już po raz kolejny i trochę się mieszam w zeznaniach, co już mówiłem, co nie. A dodatkowo strasznie boli mnie gardło, ale muszę to dzisiaj nagrać, bo taki jest wymóg poradników. Dobra, a więc mamy tutaj set as default i use default. Te dwie opcje przydadzą nam się wtedy, gdy na przykład zmienimy sobie jeszcze kolor tych bocznych. Klikamy sobie set as default. Po wybraniu nowej drogi ona ustawia nam się w taki sposób, w jaki ta, czyli przyjmuje wszystkie opcje, jakie zawiera ta opcja. Możemy również zrobić save preset. A, tu jest więcej zapisywania i wczytywania, więc nie będziemy się tym teraz bawić. No i na przykład dla tej drogi weźmiemy use default, to nam przyjmuje wartości tej drogi tutaj obok. Ale to nie chodzi o to, że przyjmuje wartości obok, tylko tej, którą ustawiliśmy, którą zapisaliśmy w pamięci edytora. Przechodzimy sobie dalej. Mamy presety, brushe i wet share. To nam się przyda przy roślinności, a to nam się przyda. Yy, mogę zaprezentować, jak to działa. Klikam B, dodaję, dodajmy coś widocznego może. O, załóżmy pole. Mamy pole narysowane brushem, czyli tym takim narzędziem pędzla. I po kliknięciu Remove Brush on nam się kasuje. Możemy też to zaprezentować na tej drodze i zaraz zobaczycie, jak ona się drastycznie zmieni. No i cyk, zmieniona. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wrócicie w następnym odcinku. To wszystko jest do omówienia na spokojnie. Robię to w taki sposób, żebyście codziennie wieczorem mogli usiąść do jednego odcinka, no i przyjąć nową wiedzę, nową sobie to sprawdzić i tyle. Dziękuję za uwagę. Cześć.